Zim, zimna mapa.
Capecka jest, mapa jest, jesteśmy ready, jedziemy.
Capecka. Uuu,
Wyprać.
O,
brrr.
No właśnie.
zim... A ja mam bluzę, wy jesteście w krótkich...
Kurna! A my w krótkim rękawku!
Tak.
Ja
Ej, gdzie mam...
No, macie pecha.
Aha. No nie da...
pierdzielę.
A, mapa, mapa, halo, halo, halo.
No przecież trzeba ją wziąć.
O, ale przynajmniej zostawiamy ślady.
Jest. Zapominam.
Wow, ale ta gra jest dobra.
Ej. No, chociaż tyle.
To nie trzeba glowsticków, po śladach możemy iść.
<laughs>
O, tu byliśmy, ślady są. Nie, dobra.
Nie no.
Co zależy też, czy potwór zostawia ślady, to mnie też ciekawi.
Dobra, idziemy. A właśnie, ciekawe ile będzie potworów. Znajdź pięć pieczęci, umieść pięć pieczęci.
O, pieczęci jakieś.
Pieczęcie.
No.
O! O!
O, safe, safe
O, już od razu chatka?
Szybko!
house, nice.
Ja zaraz wam przeczytam, co mamy.
Przed wejściem.
How nice.
Ja, ja, o, co to jest? O, pieczęć.
Nie mamy chyba podpowiedzi.
Co to, sen?
Nie, mamy podpowiedź.
Podnieś! Co jest?
Ale dwie
Eee,
Czytaj.
już mamy.
No.
czytaj.
Czytaj!
Nie patrz w stronę mamy tego grubego.
Jakiego grubego?
Jakiego grubego?
Co to znaczy?
E, nie patrz w stronę tego skurwiela, wystarczyło odwrócić się na sekundę w jego stronę i wpadł w szał.
A,
Który to?
To jest ten, tak, ten, na którego nie wolno się gapić.
tylko żeby nie gapić się na niego. Okej. I wtedy on
Tylko mogą być
Czyli...
daje spokój.
dwa potwory.
Ten przepołowiony, czy który? Bo nie wiem teraz.
Tak, ten przepołowiony mamy.
No, no.
Jest, jest gwarantowany przepołowiony.
Okej, okej.
Okej, du- tutaj duża lokacja.
O, hi.
Co to jest?
O, zima.
Pieczęć chyba.
O! Ku-
Zima,
O, domek!
kuderlak.
zima.
Ale fajnie, mamy, mamy domek.
Dobra, no faktycznie duża mapa może być.
Gdzie jest ta lampa?
Święta idą, kuźwa.
Kurde, święta jest. Do świąt jeszcze trochę. Sześć miesięcy co najmniej.
No właśnie.
Oho!
Ochładzamy się.
Oho!
Oho.
Oho, oho. Jak się stara.
Nie da się.
<laughs> Wow.
Jak wsadził łeb w ten.
Wsadził łeb jeszcze w krzaki, żeby zobaczyć.
<laughs> Czekaj, mamy dwie pieczęcie na razie.
Tak, dwie.
Te.
Gdzie?
Były dwie w chatce.
Ja, ja.
Jaja.
Ja!
Yy, nie, że coś, ale niektóre glowsticki wpadają w śnieg i ich nie widać.
Super!
<laughs>
Roki, poczekaj trochę, co?
Ja się zastanawiam, jak wam nie jest zimno w tych krótkich rękawkach.
Nope.
Nie wiem. Nie wiem.
Jesteśmy zahartowani.
Ja, ja mam pytanie, czemu większość tej mapy to jest... Yy...
E, tu nie ma ślepego zaułku. Gdzie wy poszliście, kuźwa?
Tutaj, tutaj.
Tu.
No ale tu nie ma ślepego zaułku, można iść tędy.
Nie ma? Można?
No.
Gdzie? To my się wracamy tam, jak w prawo skręciłeś.
Eee.
<gasps>
Jest tam, jest tam ten przepołowiony?
Słyszałem coś.
Tu gdzieś chyba jest przepołowiony. Pytanie, czy jest tylko on, czy ktoś jeszcze.
Ja, na, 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 no.
No właśnie.
Dobra, to nie idziemy w tym kierunku.
Oj, oj, ja bym z taką wiedźmą się tutaj nie szlajał.
E.
Oj nie, wiedźma tutaj to, było, to byłby koszmar.
<laughs> Gdzie wy idziecie?
No, to jest ślepy tak.
Tak, tak, tak.
Let's go.
Tutaj i w prawo.
Ja ubezpieczam tyły.
Mhm.
Mhm.
A ja ubezpieczam środek.
Jest.
O, jakieś większe ten.
O! Zagadka będzie.
O, no nareszcie.
W końcu żeśmy wyszli z tego.
Albo i nie. A wyszli z jakiegoś wąs- z tego
Jezus.
Yes. To jest środek mapy ogółem.
wąskiego, kurde. Domek widzę.
To jest dopiero środek mapy.
Ta.
Znaczy nie, już prawie dochodzimy do granicy. To jest, nie wiem, jakieś trzydzieści na trzydzieści mapa.
Mm.
trzydzieści na trzydzieści.
Dobra, domek.
No, na Wikipedii jest to opisane.
Tomek!
Nie ma pieczęci, nie ma
Siema.
Yy,
podpowiedzi, a jest pieczęć. Dobra, bierz ją.
Jest. To wygląda jak ser.
jest.
Tak!
Tak.
<laughs> Dobra, trzy.
Su!
Nie mamy podpowiedzi, czyli przypuszczam, że są dwa potwory.
Trzy pieczęcie.
Uh-oh.
Może być jeden.
Nie no, jakby był jeden, to byłyby wszędzie podpowiedzi odnośnie niego.
Dobra.
Nie, nie, nie zawsze tak jest.
Docieramy do granicy mapy.
Dobra.
Czekaj, na ławeczce mogą być jakieś znajdźki. Nie ma, dobra.
Jestem tylko ja, pijany.
Nie ma nic, okej.
Tylko lubisz?
Jest domek, będzie ser?
Sir!
Eee, jest
Jest ser!
Jest.
sir!
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
O!
Sir!
Człowiek, który jest przecięty w pół. Nie
Okej,
Okej.
patrzcie na niego.
dobra.
Uważa to za jakiś rodzaj wyzwania.
Czyli jeden.
No może do drugiego nie być podpowiedzi.
Ej, no to jeden.
No ile razy tak mieliśmy?
No, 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 no.
Albo no. W sumie no nie pamiętam. Ale no na średnią mapę jakby był tylko jeden.
Czekaj, jak, zro jak zrobię tak? H! Łe!
Ślep... Czekaj, a tu?
Jakie gunwo!
Hy! Też nie mogę.
Jakie
Nie, co ty.
Nie można tak zrobić, e?
gunwo! A, czy, a na domek? Ale na domek można chyba. A ja! <laughs>
Ej, można!
The fuck?
Wow!
Ej.
Ej!
Hom... Ej!
Dobra, jest po lewej, jest po lewej ten gościu.
O, tu jest.
Ten przepołowiony.
O dobra, już nie żu...
Home run! Ajaj!
This ball is long
O, jest tutaj!
On tu jest za...
gone, just like your ex-girlfriend who will never
Jak to się nazywa? Żywopłot.
Nie tędy, Chucken!
Gdzie idziesz?
return. Home run!
Chodźmy może do przodu?
Skup się na robocie!
No właśnie.
No sorry, chwilę...
Ajaj!
Chwilę myślałem memami. Coś tam jest?
Nie słyszycie?
Słyszę.
Tak, to jest ten typ.
Ja się nie gapię.
Po lewej idzie, po lewej idzie, po lewej idzie. Chodźcie za mną, chodźcie za mną.
Idzie!
Za nami?
Chyba tak.
Tak, tak, chyba za nami jest. Nie patrzcie się w lewo, nie patrzcie się w lewo, idziemy w prawo.
Uwaga tu. Patrzę się na twoje ślady piękne, cudne.
O.
Patrzę się na twoją dupę.
Dobra, chodźmy.
Dobra, wąskie.
E, lewo, prawo.
Prawo, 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 prawo.
Prawo, prawo.
Chodźmy maksymalnie na prawo.
To idziemy wtedy w stronę...
Wyjście. Tu jest wyjście.
To jest wyjście, no.
Dobra.
Dobra, oznacza...
Trzeba oznaczyć innym kolorem.
Czerwonym, czerwonym, czerwonym oznaczmy.
The fuck.
A, i tu pieczęci można włożyć. Dobra, to ja wkładam tu pieczęci.
Okej, dobra, południowy zachód mapy, okej.
Jednej nam brakuje.
I...
Uuu.
Ej, serio? Ej, przeszliśmy dosłownie
Tak.
Jednej.
jedną czwartą mapy może.
Jednej pieczęci nam brakuje.
Dobra, ja oznaczam wyjście tutaj.
Przeszliśmy tak fizycznie jedną czwartą.
Dobra.
Się patrzę w podłogę, bo...
To najgorsze jak my...
Jest, jest.
To najgorsze jak my przejdziemy tutaj gdzieś pół mapy i dalej tego nie będzie i to będzie gdzieś tak na skraju.
Na, na bank to jest na skraju mapy gdzieś.
E, robimy powoli tu ten.
Tak, tak, widzę już nasze. Dobra, chodźmy tu i kierujmy się cały czas prosto. Czyli gdzieś tutaj teraz na lewo trzeba szukać przejścia.
Mhm.
Jest.
Oho!
Słyszycie go?
Po prawej, po prawej go słyszymy.
Tak.
To idziemy w lewo.
O fuck.
<laughs>
Dobra, widzę nasze glow sticky.
Słyszę taki czajnik, taki, nie wiem jak to określić.
No, on ma taki, taki kurczę głos niedoko- niedogotowanego czajnika.
Czajnik może być niedogotowany?
Tak, słyszę go gdzieś.
No to teraz idziemy dosłownie praktycznie śladem tamtego chodzenia naszego.
Serio?
Tak. Dosłownie tutaj w lewo są zaraz nasze glowsticki.
No tak, ale chcę wyjść.
I wzdłuż.
Chcę wyjść na tą dużą przestrzeń i tam jeszcze były odnóża.
A, no to dobra.
No.
Eee, nie
Pytanie
Tap, tap.
mamy zupełnie północy mapy, jak coś.
właściwie, czy...
Okej.
Czy jest ich dwóch, czy jest tylko jeden? To brzmiało, jak było ich dwóch.
Killerów dwóch.
Potworów dwóch.
Potworów dwóch.
W duo.
Killerów, killerów dwóch.
Jep.
Jest domek.
Eee, jest...
A, domy!
A, to jest brama jakaś.
Jest tam domek, jest tam domek, jest tam domek.
A jak będzie tam sir, to będzie git.
Jej. Jej.
Chyba będzie syr, bo nie jest zaznaczone.
Please. Dajcie mi. Dajcie mi magiczny.
Dajcie kamer B.
Jest!
Jest syr? Mamy
Magiczny syr!
Syr!
syr,
LOL, ej.
Uciekamy!
kurwa.
I podpowiedź!
Ko- Pół mapy nie musieliśmy.
Jakbyśmy nie wiedzieli, co to za potwór. Co to za potwór?
Eee, z opuchniętą nogą, dobra, to jest ten typ.
Opuchniętą nogą, okej, dobra.
Dobra. A teraz trzeba się wrócić.
Dobra, no to wracamy chyba tą samą trasą?
Jest. Tą samą trasą chyba, tylko...
No.
Jest tam? Oj.
<laughs>
Ojoj!
Oj, oj.
Ojoj!
I.
Dobra, ja nie słyszę.
Ła! To, że go nie słyszysz, nie znaczy, że go tam nie ma.
Ja
Słysza...
Chyba go nie ma.
podejrzewam, że szczerze dwóch jest.
Słyszałem go po lewej. Słyszałem go po lewej. Nie tędy, Chucken. Tam się musimy kierować.
No, idę, idę za glowstickami.
No ale możemy iść skrótem tędy.
Nie wiem, czy tutaj jest przejście.
No właśnie.
No jest, bo tu jest wejście do tego labiryntu. Zobacz. To jest ten wąski labirynt.
No dobra.
Dobra.
Nie, no dobra.
Nie, dobra, to idziemy tędy.
Ja nie słyszę. Nie słyszałem.
Ja, serio?
<laughs> Dobra, widzę glowsticki.
Ale to na lewo musimy się kierować.
Dobra. Tak.
No to tu i na lewo.
Mhm.
No to po co mamy lecieć tą samą trasą naokoło, bo musimy się kierować w tamtą stronę jest wyjście.
No, ale tu jest przejście dalej.
Nie, dobrze, dobrze, już idźmy tędy. I tu w lewo.
Dobra.
Tu w lewo?
Tak.
E!
Cześć. Jest po naszej lewej. Czyli łazi gdzieś tam.
Po prawej teraz.
Pytanie. W którym kierunku on idzie?
Nie wiem.
Słyszę go. Gdzie on idzie?
Ale on kuzi...
Gdzie on idzie? O! Jest za nami! Jest za nami! Jest za nami!
Go! Speedrun.
Go! <laughs> Jest za nami!
I jak gdzieś w, le w lewo będą glowsticki, to w lewo.
Był z...
O tutaj, tutaj.
On wąchał, wąchał, wąchał mi dupę już, nie?
Dobra, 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 dobra.
Praktycznie.
Idziemy za glowstickami.
No.
Nie, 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 nie. Szybciej!
Dobra.
Jesus, prawie na nas wlazł chłop.
Tu w prawo.
W prawo?
Prawo.
Tak. No idę tą trasą, co mam zapisaną.
No, tylko tu nie ma glowsticków.
Tu. Tu w lewo.
Sure?
Tak. No to jest moja jedyna trasa zapisana.
Okej.
Tak, widzę glowsticki.
Okej.
Jak zobaczymy czerwone glowsticki, to jesteśmy przy wyjściu.
Eee, tu.
Mapowy.
Jest, widzę czerwony glowstick. Mamy.
Tak.
Wiem, gdzie, wiem, gdzie już jesteśmy.
Let's go!
Mamy to. Haha, mapowy zawsze pomaga.
Let's go!
Nice, easy panowie, easy.
Oh yeah, pokonaliśmy ich. No, trzeba jeszcze włożyć syr.
Czekaj, czekaj, bo to, no właśnie.
Trzeba włożyć syr i żeby go tam nie
<laughs>
Trzeba włożyć.
było tu przypadkiem.
Ja obstawiam, było ich dwóch.
Trzeba włożyć syra.
Dwóch tych samych.
Pytanie, czy to ta brama się otworzy. Wkładaj.
Syr.
Jest!
Dobra,
Jest!
Ucieczka! Wu, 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 wu.
idziemy stąd, easy.
To! Bardzo
Ej!
Easy.
dobrze.
Dobra, bieraj tą mapę mapowy.
Uh. Co jest, kurwa, robicie na mojej dzielni tutaj?
Biorę.
Eee, mówiłeś, że
Co?
Jestem konserwatorem zabytków.
kuźwa coś tutaj się znajduje, mordeczko. Miałeś nam coś dać.
Co jest? Co jest, ziomek?
Sprzedać.
Ej, czekaj. Chcecie zajawkę na koks?
Jasne, kuźwa, dawaj, pokaż mi swój towar, kolego.
Dawaj, pokaż. Pokaż ten towar.
Najpierw, najpierw pieniążki, potem towar, nie?
Dobra, masz, tutaj jest, tutaj jest moja kasa.
Dobrze.
Raz, dwa, trzy,
A tutaj moja.
Pięć glowsticków!
cztery, pięć, proszę, kurwa.
Pięć glowsticków, proszę bardzo, to to towar dla pana.
Cztery, pięć. O, ale to wygląda tak samo jak moje.
O kurwa, o, o, ale ładny.
Nie, niebieskie to jest.
Nie, o
Niebieskie,
Lepsze.
dobra, to jestem da, tam tamnystą.
prawdopodobnie rzadkie.
Lepsze, mocniejsze, nie?
Legendarne.
No, dobra.
Legendarny.
Uważajcie, dzieciaki, na siebie tam.
<laughs> Głupiec.
Dobrze. A
Uwa- nie
Właśnie idźcie, idźcie przede mną.
chciałbyś to?
wpadnijcie, nie wpadnijcie w podłogę czasami, co nie? Bo wiecie jak to...
No ja, ja chcę zobaczyć, jak to wygląda.
Z narkotykami to tak jest!
Tak.
No i jestem sam. Świetnie!
Nie, ja też!
O! Jestem z tobą, Max.
What? Oh, hej!
O, cześć. O, hej, co tam?
Why?
Rocky jest sam.
Ej, mam dwie kropki. Oh god.
O, pięknie.
A ja nie mogę
No to...
Eee, znajdź kartę do drzwi, trzy, trzy karty do drzwi musimy znaleźć.
glowsticków dawać.
Jest. Tego tutaj...
A ja nie mogę glowsticków dawać.
Przy... Możesz, po prostu schowaj mapę.
No, mam mapę!
No to schowaj, kuźwa ją!
<laughs> Nie chcę.
Kurde, ja się trochę cykam tych potworów. Może być tutaj party goers.
No ja też! No.
Nie widzieliśmy jeszcze żadnych tu,
No.
No właśnie.
znaczy jednego żeśmy widzieli, tak, ale nie widzieliśmy.
Tego, tego ciemnego ziomeczka.
Ciemny z
Te chłopy.
A nie wiem...
świecącymi oczmami.
Nie wiem, jak działa party goers.
No pewnie...
U, biegnie, ale ten, ten ciemny się teleportuje, jak zauważyłem.
Dźwięk? Serio?
Tak, tak.
Demet, wchodzę w ciemność.
Wtedy ja go spotkałem przed nami i potem nagle był za nami.
Hmm. Chodźmy w prawo na razie.
Dobra.
Chłopaki, nie chcę tu być.
No trudno!
Jak znajdziesz glowsticki, to podążaj w stronę glowsticków.
Okej. Było kupować, kuwa, narkotyki w ciemnym zaułku?
<laughs> O!
Tak mnie zmiotły z
O, mamy ten.
Safe zone, safe zone, safe zone.
planszy.
I karta!
Mamy pierwszą kartę.
Biorę kartę. Dobra.
Tak mnie zmiotły z planszy, że zostałem sam.
Dobra, jest ładnie.
<laughs> Ej, to jest safe zone, to jest w takim jakby ślepym zaułku, ej.
Tak.
Ta, ta.
Ej, nie, nie widziałem jeszcze waszego...
O god.
Jest potwór!
Jaki?
Jaki?
Ten, co był wcześniej wtedy.
Ten ciemny, dobra.
Świecące oczy, okej.
Ej, ale on pokazał mi się zza rogu.
Tak, on się pokazuje za rogu i może ci się pojawić z, ten z tyłu, więc uważaj.
What?
Tak się, tak zrobił wcześniej.
Ale to co mam robić?
Po prostu idź, idź przed siebie, spróbuj iść przed siebie.
Spierdzielać!
To jest ciemno.
I don't like it. No jest, kuźwa, ciemno.
Też mam ciemno. Ej, boję się będąc sam, koledzy!
<laughs>
Masz mapę, nie narzekaj.
Spokojnie. <gasps> Party goer, party goer, party goer tam jest.
Spoceńcem jestem.
Huh!
On idzie?
Tak, szedł se normalnie.
W naszą stronę?
Tak!
No nie może... No why?
<laughs>
Jak wyglądał?
Normalnie taki kuźwa party goer z tego, z Inside the Backrooms.
Słychać muzyczkę jego.
Słuchaj jego muzyczkę?
Czemu ja chodzę po ciemności?
Nie słyszysz? Nie słyszysz?
Tak, tak, tak delikatnie słyszę. On tu kurna chyba idzie.
Ja, ob ja okrążenie
Nie
Czyli mamy...
zrobiłem chyba.
mamy gdzie u...
Mamy dwa potwory.
Nie mamy gdzie uciec!
Ej, autentycznie spociłem się, jest mi gorąco. I kółko zrobiłem.
<laughs>
Oj.
Słyszę go.
O, god damn it, nie wiem, co mam zrobić.
O. Nie mamy gdzie uciekać, Chucken.
Ta, mamy jedynie drogę do safe zone'u.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić.
<laughs> Ja się cykam! Nie wiem, jak on działa.
Nie, ja też nie wiem.
I...
Ja biegam jak szalony, ale nie wiem, co mam zrobić.
Jest tam, jest tam, jest tam!
Odkryłem już ćwierć mapy.
Nie.
O kurna! O, nie będę uderzał w biurko. Powstrzymam się. Fuck you.
Jestem zestresowany, muszę dużo mówić, żeby się nie obsrać.
Myśl o małych kotkach.
Małe kotki, o mój mały... Party goers!
<laughs> Mój mały party go.
A, widzę wasze glowsticki! Widzę wasze glowsticki!
Idź za glowstickami, idź za...
Cześć!
Cześć.
Uciekasz?
Gdzie go widziałeś?
Tam był, o tam był. O tam.
To jest ślepy zaułek ogólnie.
What the fuck?
No.
Ej,
Tu wszędzie
<laughs> Mój
dużo mapy
jest ślepy zaułek.
mały party goers.
zwiedziłem.
Czekaj, jak działały party goersy? One działały na dźwięk.
Nie, one tu o, o, różnie działały. W Inside po prostu cię namierzał, w Escape'ie na dźwięk, nie wiem.
A, no tak. Aha. No musimy tam iść, chłopaki, no bo tam jak idziemy, no to nic nie ma.
Hmm. A nie było żadnych listów? Ani nic?
Nic.
Nie, tutaj idziemy tam w kierunku tego, safe zone'u, gdzie jest ślepy zaułek po prostu.
Łup. No mapowy, zapraszamy, zapraszamy, prowadzić.
Aha. No dobra, to... A ja już się naprowadziłem sam.
No, ale jesteś z nami już. Wyluzuj.
No to tu do przodu trzeba iść. Ja tam w
Słyszę go, słyszę,
Redstone?
lewo wszędzie byłem praktycznie.
słyszę muzykę. Po prawej.
Jest po prawej, to trzeba iść na lewo.
Kurna, jak będzie tutaj ten świecące oczy śmieć?
Świecące oczy śmieć?
Tak.
No ja miałem już tego pana świecące oczy.
Świecący oczy śmieć.
Tak.
Chodźmy tędy. O Jezus Maria, widziałem go!
O, tu mnie nie było.
Jakie to jest creepy!
Tak, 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 idziemy stąd.
Ja
Może się za nami
Nie!
pierdź!
pojawić.
Ale to byłem! O tu!
Jakie to jest creepy!
No, <laughs> no.
Te oczy, tak? No to wyobraźcie sobie, że sam byłem.
Fuck! O, safe, safe zone.
O, idę. Ja chcę tu siedzieć.
Nie było tu karty?
Nie było tu karty, Rocky?
Nie byłem tu. Nie byłem tu. Okej.
Nie ma tu karty!
Jakie... Ej!
Okej, to jest... Serio?
Szajse, te ba...
To za rogu jest mega
Wow.
Tak, te backroomsy są już cięższe niż poprzednie.
creepy! I'm kuźwa going, nie?
Ja mam obsrane czoło, obsrane gacie, obsrane skiety, obsrane wszystko.
<laughs> Zesrałeś się na czoło?
Zesrałem się tak wszędzie.
<laughs> Słyszę go, słyszę go, cicho,
Obsrałeś zbroję.
Zwłaszcza...
cicho, cicho. Śpiewał.
I don't.
Ajajaj.
Ajajaj, ta cisza mnie niepokoi w cholerę.
Tu nic nie będzie.
Shit.
Hiś.
Tu miałem dużo takich ciemnych pomieszczeń, co nic nie było.
Mamy przesrane, jeżeli coś się tu pojawi. Ja bym przyspieszył kroku po prostu. Skoro to jest ślepy zaułek, to <laughs> a ten biegnie prosto do safe zone.
No to trzeba iść w lewo sprawdzić. Ja też!
Jaki to jest poziom mapy, w sensie
Idzie.
E, średni.
długość, w sensie wielkość?
Średni i normalny. Poproszę cienkiego na ostrym.
Jest.
<laughs> Backroomsa cienkiego na ostrym.
Jest.
Ostre to ja będę miał <laughs> gacie jak obsram.
No ty ślepy, to musimy iść
Prawo. Tam jest ślepy, tam jest
A tu
ten.
ślepy.
byłem, a ja tu byłem. To są rejony, w których byłem.
Tu łaziłeś?
Tak, dlatego nie ma glowów, dopiero teraz rozpoznaję.
Mm. Mm. Ja idę tu.
Nie ma co tam iść chyba, chociaż no nie wiem, no.
No trzeba iść, no bo
No
No trzeba, trzeba
my...
trzeba w sumie.
pozwiedzać, oznaczyć teren.
My już, my już byliśmy.
Obsikać ściany.
Fuck you.
No i po tym ja chodziłem.
Czemu te backroomsy są takie creepy?
Czyli z tego filaru się lekko obsrałem.
<laughs>
Chucken, no ściany się
Co?
Tu w prawo.
boisz.
Tak!
Ale to są gęste, zawiłe backroomsy.
Ta...
Mega, mega zawiłe, ślepy.
Ale powiem od razu, ja mam tylko pół mapy, może nawet nie całe pół.
Ślepy.
Ćwierć.
No, serio?
Szajs, to jest kuźwa cięższe backroomsy, kurwa.
Siaj się!
Siaj się!
Daj się. To, to, to jak widzę takie coś, to już wi wiem, że będą te.
Siaj.
E, że będzie nic.
Siaj się. Mamy na razie jedną kartę.
Lewo, prawo.
Na ile? Na trzy, tak?
Na trzy. Jaka, właśnie wciąż myślę, jaka może
Nie mam.
Ty, no tam się będziemy wracać.
być odwrotność roomsów.
To nie.
No.
Widzowie, piszcie w komentarzach. Odwrotność roomsów, backroomsów.
Where we are? Nawet ja jestem już zgubiony na, na tym.
Ja mam, ja mam w miarę jeszcze orientację, gdzie jestem.
Same.
Ja nie. Ja, ja z mapą nie mam.
Prosto nie byliśmy. Tutaj wracamy, Max.
Byli... Tam, w tamtą stronę będziemy się wracać. Zaufaj mojej orientacji, Chucken.
Trzeba iść na północ w sumie.
Okej, okej.
Nie byłem, nie byłem harcerzem, ale...
Nie podoba mi się to wielkie okolice.
Wydawało mi się, że...
Nie, nie podoba mi się to takie...
A my idziemy ciągle na wschód.
Przez chwilę wydawało mi się, że coś widziałem, ale...
No, takie są backroomsy, działają ci na psychę.
Jesus, jakie...
Siadają ci na psychę.
To jest duże.
Czemu ja idę pierwszy?
Jakie to kółko zrobi?
No żeś poleciał, kuźwa, tak do przodu. Teraz
Jakie to kółko
Tutaj
w lewo, w lewo, w
zrobiliśmy?
na lewo można iść.
lewo, w lewo, w lewo.
Ślepy.
A to gdzie, gdzie, zaraz jak to zrobimy? Aha. No to tutaj to zaraz będzie to kółko, które pamiętasz, co ci mówiłem, Max, że kółko zrobiliśmy?
Ej, to ja... Tu już, dobra, poczekaj.
To tu już zaraz będzie to kółko.
Jest.
To na lewo jeszcze tutaj jest przejście.
Mm. O!
O, safe zone, safe zone, safe zone, safe zone, ba, ba, ba.
O! Jak żeśmy to ominęli, jak tu...
Jest karta, dobra.
Jest karta.
Och, kolego, poświęciłeś
Chwila odpoczynku.
O, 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 o!
się.
O, mapa!
Mapę znalazłem, dobra.
Mapa zostanie...
Jest.
Dobra, Prze przeanalizujmy naszą sytuację.
Okej?
Mamy dwie karty.
Ja, jak wygląda, jak wygląda okolica Rocky?
Jak wygląda mapa?
A wy widzicie, czy nie?
Tak, widzimy mniej więcej.
No widzimy na rysunek, a ty, ty widzisz tam, gdzie my jesteśmy, jakiś znacznik akurat, czy nie?
Nie, nie, ale jesteśmy na południu.
Czy ty tylko...
Jesteśmy na południu.
Na dole.
Tak, na samym dole te dwa takie ostatnie pikselki.
Tam o, w tamtą stronę, gdzie się teraz patrzę, tam żeśmy porobili te kółka, więc moim zdaniem powinniśmy iść w tamtą stronę teraz.
Północ jest tam. Tamto
I to...
Czyli mówi, że powinniśmy iść na północny...
jest... Na północ. Na północ o w tamtą mańkę, bo nas dużo
Pokaż. <laughs> Słychać gnoja.
Północny wschód.
tutaj nie było.
Zaraz ci powiem. E, na N S musimy
O tu musimy iść.
To jest
iść.
Co to było za dźwięk?
S?
No łazi tutaj gnój.
Ta.
Łazi,
Pytanie, który?
Słyszę go!
łazi, łazi, łazi. No tak.
Ale takie dźwięki jak łańcuchy jeszcze słyszałem.
To śpiewanie też i to, i to śpiewanie to, to jest party goers na stówę.
Tu gdzieś przełazi blisko chłop.
God.
Tylko zobaczyć.
Ludzie, to jest najbardziej stresująca mapa w Labyrinthine. Nie ma, nie ma innej.
<laughs>
Czy ja wiem? Mansion też jest taka trochę creepy.
No bo jeszcze, bo ta
A no dobra, Mansions tamto...
Meh.
baba przecież przełazi przez ściany, nie?
Baba, baba.
No, dobra, to tamto też.
U!
Słyszę go. Po prawej jest gdzieś.
Ale łańcuch taki.
Ta.
O? To się okaże, że prosiak chodzi.
Ej!
Ty, może być to ten, ten śmiecioczy.
Śmiecio oczy?
Ta.
Świec... Śmiecio oczy?
Ś, ś, czekaj, śmieciowe świecące oczy.
Co to za... Świece oczy. Aha.
Śmiecio oczy.
Śmieciowe świecące oczy.
Świe...
Jest tam, jest tam.
Kurde. Eee!
O, o, kolega!
Kolego. On, on z tej perspektywy wyglądał jak
On...
Kolega!
chodzący materac.
<laughs> Tak.
To trochę tak. I bez balona łaził. Eee.
Poszedł tam, gdzie powinniśmy iść.
Tak.
No.
On mi przypominał tych takich, wiecie, co są takie przy salonach samochodowych w Ameryce, to takie kuźwa, co tak machają
A, balony takie.
A, <laughs>
rękoma, tak.
Tak.
okej. Ale zapewne jak zacznie drzeć ryja, gdy się, gdy cię zobaczy, no to już...
Jak myślę.
Nie będzie taki fajny.
No. Dobra, musimy tam iść.
Jak klatą we mnie wchodzi.
Idziemy, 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 idziemy.
Musimy tam iść, bo kuźwa, kurde...
Idziemy, bo kuźwa kurde.
No nie ma co.
Kuźwa, kurde, kurna, kurła. Tam nie byliśmy.
Oj to. Jak no w tamtą stronę będziemy szli tam, w to kółko, co robiliśmy.
Musimy iść na lewo.
Nie wiem już sam. Mapowy, jak sądzisz?
Ja, ja sądzę, że może jednak wróćmy, ale ogółem kierujmy się w stronę północy.
Po co?
To wszystko. Zaraz kompas.
Ale, ale tam, patrz, bo tam jest nasrane glowsticków.
Tam jest północ.
Tam porobiliśmy pełno kółek. Tam nie musimy, nie możemy już iść.
No to dobra, no to...
Trzeba iść tędy.
Ale tam będzie, ale tam będzie ten kolega. Kurde, no nie wiem.
Aj, a tędy szliśmy.
Po prawej. Słyszę łańcuchy, łańcuchy, łańcuchy słyszałem.
Oj, słyszę coś. To musimy iść tędy. To tu w lewo, bo tam w prawo to chyba...
Te, te, te.
I don't kurde no.
Też już nie wiem. Tu wszędzie żeśmy byli.
Straszne są te backroomsy.
Słyszę, słyszę muzykę.
No ja też, no ale to...
Mimo że on tam kuźwa jest za rogiem.
Jest głośniejsza, jak tu podchodzę.
On tam kuźwa jest.
Fuck off!
What? Ty, ja już się...
To tu, tu słyszę mocno.
Też.
Ja już się pogubiłem.
Ja pierdzielę, ja nie wiem, gdzie on jest!
Nie wiem, ale dostaję psychy.
Też! Psychozy takie jak w Outlaście.
Ja już się...
No.
Tutaj jak pójdziemy, no tu się cały czas wracamy.
Ja pierdzie.
Czemu rzucasz zielonymi?
Nie wiem, jakoś tak z przyzwyczajenia.
Ale zielonymi, rzucałeś niebieskimi.
Ej, ja z mapą nie potrafię nic powiedzieć, naprawdę, bo
No a teraz rzucam zielonymi, no co?
No w,
to...
O, mapowy!
ba w, w backroomsach chyba mapa się nie przydaje.
To, to znaczy... Nie wiem, kurde, no
Słyszę go.
Hmm.
słyszę ciągle gdzieś.
Też.
O! Lornetka przed nami!
Co? Nie widziałem.
Też nie widziałem.
Ja widziałem! Była.
To może być za nami teraz.
Lornetman?
Albo, albo może być tak, że tylko jedna osoba to widzi.
Ta. Ja też go wtedy widziałem
Lornetka Man?
Chodźmy tędy, bo tu jeden glow.
i się pojawił za nami.
I tu w lewo, tu będą takie nowe miejsca, o. Tu, was, tu się z wami znalazłem.
No to by to jakiś... Jakiś ślepy zaraz
Tu nas nie
Dobra.
może być za...
było.
O, dobra, tu nas nie było, dobra, to rzucę.
Rzucam, zaczynam rzucać glowami.
O, idziemy w stronę północy mapy, super.
Dobrze, dobrze, jest.
Dobra, dobra, dobra.
Safe zone?
Jeszcze wyjścia nie mamy.
Nie, to nie jest safe zone, co to jest?
Safe zone? Naj. Co to kurwa jest?
Nie, nie gadajcie, co jest? Co to mamy wpisać czy coś?
Chyba nie, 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 to nic. To nie, nie, nie.
Oh, I don't fucking like it, man.
To nie jest żadna zagadka chyba.
Eee, mamo, chcę z backroomsów wyjść.
<laughs> Przez to, że nie znamy tych backroomsów całkowicie, nie jesteśmy pewni siebie.
No. To idziemy na południe, ale w taki skrawek mapy, co nas jeszcze nie było, co nasz świat nie widział.
Mm, mm. Dobra, tutaj.
A to lornetkowy może być, bo, bo ten z
Tutaj ślepy.
Mhm. Tutaj
Party Goers to
Tutaj
też.
raczej teraz nie będzie.
nic, dobra. Ale czasami za takim rogiem może być safe zone, więc tak sprawdzić.
Tak?
Mhm.
Kurwa, cykam się, no.
Przemsaj.
Ja też.
Idę zobaczyć tutaj. Nie ma.
Nie ma nic? Okej, to idziemy tu.
Jakby tam nagle party goer stał, nie? To ole jo.
<laughs>
Spadaj.
Oh god. Dobra, idziemy w stronę północy, co nie? To, to dobry znak.
Dobra, czysto.
Nawet jeszcze bramy wyjść, nawet nie.
A tu w prawo?
Bramy wyjściowej nawet żeśmy jeszcze nie znaleźli.
Jest, jest.
No ja mam mało granic ten, znaczy południe bardziej pochodziliśmy. Ja myślę, że może być faktycznie, że na północy będzie ta karta ostatnia i wyjście też niedaleko.
Ja, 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 akurat też tak sądzę.
Ta, ta. Tu w prawo.
Tu może być wyjście.
Nie, ślepy.
To na lewo.
Na pewno?
Jest. Pamiętaj, że ja widzę dalej.
To już jesteśmy praktycznie... A, no tak.
To ty, Rocky, masz y, tą latarnię, my mamy latarkę.
No, lampę.
Jest.
To chodźmy tutaj wzdłuż granicy. O, bo to jest granica ewidentnie.
Na razie tędy. Tak, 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 tak.
Okej, okej, okej.
Ciemno, ja pierdzielę.
Mhm, ciemne backroomsy są najbardziej niepokojące.
Mi się wydaje, że w oświetlonych miejscach ten lornetkowy tylko się pojawia za rogiem, a w ciemnych może już lurować i chodzić.
To nazywamy go Lorneta.
O!
No, lorneta.
Jest karta.
Jest!
Dobra, ostatnia karta.
O!
Dobra.
No to musimy tu łazić.
Teraz wyjście musimy znaleźć.
Teraz tylko, tylko wyjście
No to chodzimy
Mhm.
znaleźć i będzie git.
wzdłuż granic, tak?
Jest.
Dobra, to musimy iść na prawo.
Mhm.
Na prawo i szukać znowu w prawo i w prawo coś. Bo teraz idziemy mocno na południe.
Tam podejrzewam za rogiem może być wyjście. Tu i tutaj patrzcie. I brama.
No co ty, my jesteśmy
Oj!
Nie.
z powrotem w prawie w centrum mapy.
Co? Lornetkowy?
Nie.
I w pra...
O, co? To jest safe zone. To jest
Safezonę.
Safe zone?
safe, safe zona. Ta.
Uff.
Ale bez niczego. Czy w tym safe zone byliśmy?
Bez niczego, po prostu.
Nie,
E,
Nie, nie
nie byliśmy.
widzi, ej, widzicie, e, chcecie zobaczyć moją mapę?
byliśmy?
Co?
Pokaż.
No widzimy ją, ale tak...
Ja pierdzielę, ale, ale
W którym miejscu my
My musimy...
spowiła.
jesteśmy?
O kurde, e, widz...
Na samej górze chyba przypuszczam.
na samej górze widzicie ten taki nosek jakby?
Ta.
To my poszliśmy mocno w dół.
Poczekaj, jak jest napis Maze Map, tak?
Teraz. Tak, to, to pod A widzisz tą pierwszą kreskę w lewo?
To my jesteśmy... No. No.
Mhm.
I tą drugą jeszcze dłuższą?
No.
To my w dół poszliśmy.
My jest... A, czyli my... Okej, my jesteśmy tu.
Zupełnie w dół poszliśmy.
Dobra.
Ej, słyszę.
Słyszę go.
Też... O, i to dosyć głośno.
Musimy iść tam do, do przodu. No.
A tu w le... A tu w lewo czemu nie?
Albo w lewo i dalej w północ. No jakoś musimy wrócić do
Tutaj w lewo.
Czekaj, on gdzieś jest, on gdzieś chyba będzie zaraz przechodził.
granic, bo...
Jest blisko.
Oj, oj, nie podobał mi się ten dźwięk.
To taki właśnie łańcuch taki.
Jest taki, jest takie, ale jest takie tąp...
To taki łańcuch.
Łańcuch i takie tąpnięcie jeszcze jest.
Ta, ta, ta.
I takie...
Po lewej nie ma nic. Jest ślepy. A nie, nie, jest przejście, jest przejście.
Jezu, przestań!
<laughs> Jest.
<laughs>
Tak, tak, na lewo, na lewo, na
Po lewej jest przejście, po lewej jest przejście.
Dobra, idziemy w lewo.
lewo, na lewo, na lewo. Patrzcie, tu będzie brama. Na sto procent.
No nie, jeszcze nie. Ty, Max, no nie idziemy tam.
Shit.
Słyszałem łańcuch.
Ja też słyszę.
Za nami jest chyba.
Idziemy tu i zaraz mamy granicę i idziemy w prawo. Czyli dobrze, dobra.
Eee.
Shit. Jest!
Jest? Jest!
Let's go, let's go, let's go, let's go,
Jest! Idziemy stąd!
Jest!
let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Idziemy stąd!
O, dobrze.
O panie!
<laughs>
O
Jednak mapa się
To ty na mnie
panie!
przydaje.
spojrzałeś.
Jednak mapa się przydaje.
O, stresik.
Czekaj, czekaj, bo tu brama się jeszcze otwiera długi czas.
On tam gdzieś może łazić.
Oj tam, oj tam.
Otwierać!
Wychodźmy stąd, wychodźmy stąd, wychodźmy stąd szybko.
Szybko!
I wanna leave!
Ja idę na lewo!
Jest!
O!
Mamy! Stresik skończony.
Kurna.
A, tu jest exit.
Jezus!
Jak, go, jak cię przycięło?
Uuu.
Było takie o! Jakaś mapa nam się nowa odblokowała na tych backroomsach.
Uuu.
Nie jest jedynie ten cały lodowy.
A spadaj z backroomsami. <laughs> Mam dosyć backroomsów już.
Backroomsy są mega.
Czekaj, to...
Wyobraźcie sobie je na V R-ze, nie?
Oj, oj nie.
Oh no, oh no, no, no.
Aha. A widzowie wbili.
Kupię pięć rolów znowu. Pięć roli z...
Picie pięćdziesiąt tysięcy to powiadamy.
I... Myk. Myk.
Eee. Co rolujesz tam?
O, mamy dwie, dwa akta spraw z tymi.
Cornfield!
Tak, Cornfielda mamy i las.
Cornfield.
O, ja pierdzielę.
Nara.
Jesus!
<laughs> Te backroomsy były przerażające.
No, nigdy więcej. Dzięki, nara.